Szymon Wiśniewski przed Państwem! Od razu zaczyna z grubego, z grubej rury cross leg stoppie, czyli nogi na krzyż. Od razu na głowie, na ramię. Ach, prawie w barierki, ale utrzymał bezpieczeństwo. Szymon Wiśniewski, stand your way. Przeskoki na siedzeniu.
Mogę? Odkupię ci. Dobra, dzięki.
Trzyma pegi i kieruje za pegi. Piękny trik. Ach, nie udało się zakręcić, ale pięknie wstał. Wyprostował się. Będzie jazda na głowie, na kierownicy. Wielkie brawa, Szymon Wiśniewski. Pięknie się wyprostował. I piękna przyciera. Ach, nie udało, nie udało się dokręcić tego G-turna, ale jest to trudny technicznie trik, więc... O, przejście. Ło, przeskoczył znowu na główkę ramy. Tutaj zawodnicy no, ciągle próbują ten trik. Jakoś nie chce tutaj wyjść ten triczek. Ale przejście tyłem. Masz jeszcze połowę czasu. Szymon. Willy tyłem. Przejście do kolejnej akrobacji. Ach, niestety nie udało się utrzymać. Wielkie brawa, zachęćmy go, żeby pokazał jeszcze więcej, jeszcze więcej. Cross leg, skok na bar ride'a. Ach, też zabrakło troszeczkę precyzji. Ale jest już na kierownicy, już tam balansuje. I schodzi, ach, niestety nie udało się utrzymać, ale masz jeszcze minutę czasu na pokazanie jeszcze kolejnych trików. Kombinuje tutaj Szymon Wiśniewski. Cross leg, hand fight, odkręcanie do tyłu tutaj. I troszeczkę z małym błędem, ma jakiś problem techniczny, ale już szybko sobie z nim poradził. Jeszcze czterdzieści sekund. Ach, tutaj próba zakręcenia. Dawaj, dawaj, Szymon! Jeszcze pół minuty! Jak zawodnicy opadli już tutaj z sił. Jest próba G-turna. No niestety nie udało się ustać, ale jeszcze dwadzieścia sekund na ostatnie triki. Tak, pięknie się tutaj udało przejść. Death spin z nogą na kierownicy. Przyciera. Jeszcze pięć sekund na ostatnie triki. Ostatni trik. Jest piękne salto! Idealnie wycelował na nogi, wylądował na nogi. Teraz masz jeszcze trzydzieści sekund na najdzikszy trik. A to salto oczywiście było z rękoma na krzyż. To w ogóle w jaki sposób można tak trzymać kierownicę? Niesamowite.
Jeszcze chwila oddechu, masz teraz czas na ten najdzikszy, najtrudniejszy trik, który chcesz pokazać osobno. Stanie na pegach na, na barku. Jeszcze spróbuj jeszcze raz. Ach, no niestety. Końcówka czasu. Ko- Koniec czasu, ale tu już bardziej pod publiczność. A, brakuje.